Daria Pacańska, witam i zapraszam. Program Rodzina pięćset plus dopiero wystartował, a już mówi się o jego efektach. W maju o trzynaście procent wzrosła liczba klientów w centrach handlowych. Czy pięćset plus napędzi polską gospodarkę? Moimi i Państwa gośćmi są Radosław Knap, dyrektor generalny Polskiej Rady Centrów Handlowych. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Oraz Witold Michałek, ekspert do spraw gospodarki Business Centre Club. Dzień dobry.
Dzień dobry.
trzynaście procent wzrostu liczby klientów, a w porównaniu rocznym to aż siedem procent wzrostu. To są doniesienia Związku Pracodawców A G D. Czy dostrzegacie Państwo ten przyrost klientów właśnie w centrach handlowych?
Z punktu widzenia analiz przyznam, że jeszcze troszeczkę wcześniej, za wcześnie jest, żeby tak definitywnie powiedzieć, że jest wzrost klientów.
Mhm.
Zdecydowanie, jeżeli chodzi o wzrost klientów z punktu widzenia dwóch miesięcy, czyli kwietnia, gdzie rozpoczął się program pięćset plus i pierwsze, pierwsze dofinansowania wystartowały do maja. No, brakuje jeszcze danych, żeby tak definitywnie powiedzieć, zwłaszcza że w cyklu koniunkturalnym rocznym, jak wynika z naszych analiz, maj zawsze jest lepszym, już od kilku lat jest lepszym miesiącem, jeżeli chodzi zarówno o odwiedzalność, jak i sprzedaż w centrach handlowych.
Mhm. Przed wejściem programu pięćset plus było dużo sceptyków. Myśli Pan, że pięćset plus może napędzić polską gospodarkę?
No więc tak, ten, ten ruch, takie wahnięcie majowe, absolutnie się zgadzam z moim przedmówcą, że nie należy tego bezpośrednio łączyć z tym pięćset plus. Po pierwsze dlatego, że to nie ma jeszcze danych rzeczywiście, które mogłyby to zweryfikować, ale po drugie, patrząc na to, ile tych pieniędzy zostało do tej pory wypłaconych. To jest dopiero dwa przecinek dwa miliarda złotych, z czego przecież ci ludzie nie od razu biegną do supermarketów, prawda, żeby zrobić zakupy, tylko część jest, to są spłacane jakieś zaległości, część raty kredytowe, część idzie w oszczędności, czyli być może na rynku do, pokazało się około miliarda złotych jak do tej pory. To nie jest suma, która by podniosła wskaźniki jakoś znacząco w polskiej gospodarce. Oczywiście w tych następnych miesiącach ona na razie podniesie, ale problem jest taki, skąd się te, skąd te pieniądze się biorą, prawda? On, pięćset plus ma charakter redystrybucyjny, to znaczy, że przesuwa z jednych kieszeni do drugich. W związku z czym to, co wydadzą klienci, którzy będą otrzymywali te pięćset plus, to są te same pieniądze, których nie wydadzą inni klienci, którym to zostanie zabrane w formie podatków czy innych y, opłat, które będą musieli ponieść.
Mhm. Ale to są też wyższe wydatki gospodarstw domowych, prawda? Ponieważ no jak już rodzic dostanie to pięćset plus, no to oczywistym jest, że kupi dziecku lepsze ubranie, czy właśnie ten telefon bądź telewizor, którego wcześniej w domu nie było. No to tutaj można chyba pomyśleć, że, że te doniesienia, że kupujemy więcej A G D, no, są w jakiś sposób uzasadnione.
Znaczy, jeżeli chodzi o sprzedaż na rynku A G D, to też widzimy wzrost, jeżeli chodzi o maj, ze względu chociażby na sezon komunijny. To jest jedna rzecz. Dwa, i rzeczywiście, no będąc rodzicem akurat też dziecka komunijnego, widzę, że, że inne to już są prezenty i jest rzeczywiście więcej elektroniki, która jest kupowana w tym sezonie. Dwa, że mamy przecież euro już teraz w czerwcu, prawda, więc widzieliśmy taki trend również w dwa tysiące dwunastym roku przed euro, które było w Polsce, gdzie zdecydowany był wzrost w, w tej kategorii produktów, gdzie ludzie rzeczywiście mają tendencję do tego, żeby kupić, tudzież wymienić sobie na przykład telewizor w domu i, i móc oglądać zarówno, zarówno Mistrzostwa Europy, jak i Olimpiadę. Więc ciężko tutaj mówić bezpośrednio o wpływie akurat podatku, tylko bardziej powiedziałbym o, o, o koniunkturze w danej kategorii. Jest możliwe, że rzeczywiście konsumenci będą zmieniać swoje przyzwyczajenia zakupowe w pewnych kategoriach, jeżeli chodzi o kategorię, nie wiem, na przykład odzieży, odzieży dziecięcej, wyposażenia do szkół, ale myślę, że w pierwszej kolejności taki, <clears throat> taka kwota jak pięćset złotych będzie wzrostem dla, znacznym wzrostem dla rodzin uboższych, które to pieniądze mogą przeznaczyć bardziej na, na artykuły spożywcze, na artykuły pierwszej potrzeby, higieniczne i w tych kategoriach spodziewałbym się obserwowania jakiegoś trendu wzrostowego, a mniej w pozostałych.
Mhm. Jaka przyszłość ekonomiczna czeka Polskę w związku z programem pięćset plus?
Moim zdaniem nieciekawa, dlatego że program pięćset plus jest programem niesłychanie rozrzutnym. To znaczy, że daje porówno tym, którzy nie mieli do tej pory pieniędzy, biednym rodzinom, tak samo daje bardzo bogatym rodzinom. To są pieniądze, które można by było znacznie lepiej alokować, znacznie lepiej przeznaczyć na potrzeby socjalne tych, którzy naprawdę potrzebują. W związku z tym te potrzeby socjalne niezaspokojone w dalszym ciągu będą się pojawiać i będą się odzwierciedlały w tym, że ludzie będą żądać następnych jakichś ulg, będą protestować i tak dalej, i tak dalej. A te pieniądze, które zostają przeznaczone na konsumpcję zwiększoną wszystkich, prawda, którzy to zostali obdarowani, nie będą przeznaczone na inwestycje, które są najbardziej Polsce potrzebne i o których mówi program Morawieckiego, który jest po prostu całkowicie nierealizowany, a wręcz ignorowany w realiach.
Mhm. Tutaj pojawiły się prognozy wzrostu P K B Polski do trzy przecinek sześć procent. Tutaj w tych założeniach ustawy budżetowej było to trzy przecinek osiem. No, zbliżona prognoza.
Tak, oczywiście. Wydaje mi się, że w tym roku prognoza wzrostu jest względnie właściwa, to znaczy, że prawdopodobnie będzie nieco niższa, ale jeszcze w tym roku nie, nie wystąpią te duże trudności. One się pojawią dopiero w przyszłym roku, w dwa tysiące siedemnastym, kiedy pojawią się prawdziwe trudności budżetowe związane z tym, że teraz nadmierne wydatki nie pozwala, nie pozwolą i nie pozwolą na zwiększenie dochodów w przyszłym roku. I to będzie dopiero problem, który zobaczymy za około roku.
Kiedy będziemy mogli powiedzieć, czy pięćset plus wpłynęło na ten ruch w cent-, w centrach handlowych i czy faktycznie Polacy w związku z pięćset plus kupują więcej?
Myślę, że tak naprawdę będziemy mogli powiedzieć cokolwiek na podstawie danych porównawczych rok do roku, czyli w kwietniu, maju dwa tysiące siedemnastego roku będzie można porównać odwiedzalność, jak i sprzedaż w, zarówno w centrach handlowych, ale w ogóle w handlu, bo centra handlowe to jednak jest znaczny, ale wycinek handlu. Mamy jeszcze przecież mniejsze sklepy osiedlowe, sklepy przy ulicach i, i, i supermarkety, dyskanty, centra czy galerie handlowe, jest ich pięćset w Polsce, ale to jest jednak tylko część retailu, więc musimy analizować też rynek całościowy i zwróciłbym uwagę na pozostałe właśnie kategorie sklepów i tak naprawdę te dane będziemy mogli obserwować za rok.
Czyli ten wzrost, o którym mówimy, to jest zupełny przypadek i nie należy tego przypisywać pięćset plus.
To znaczy nie ma pewności oczywiście, są na razie wyobrażenia, prawda, na, te, na, te, na ten temat, czy to należy przypisać temu, czy nie. Potwierdzenie będzie dopiero za parę miesięcy, ale nie należy się spodziewać jaki, jakiegoś wielkiego wpływu, no ze względu na to, że to właśnie ludzie mają różne cele, na które wydają te pieniądze. Niekoniecznie biegną do, do sklepu od razu. Część spłaca zaległości, część odkłada po prostu, bo to są też ludzie zamożni, którzy mają te dodatkowe pieniądze, możliwość odłożenia, bo mają na bieżące wydatki tak czy owak, w związku z czym to może nie wpłynąć. Natomiast trzeba jeszcze powiedzieć o jednym, że przecież z jednej strony te pieniądze na pięćset plus są darowane, prawda, i potem wydawane, ale z drugiej strony rząd musi zarobić na te pięćset plus, żeby darować ludziom, a zarabia poprzez zwiększanie podatków. Właśnie obkłada tymi podatkami te sieci handlowe, które będą mniej zarabiać, mniej inwestować po to, żeby dać ludziom w sposób bardzo rozrzutny, jak powiedziałem wcześniej.
Mhm.
Jeżeli mogę dodać, podatki to jedno, bo cały czas mówi się i projektowany jest już od kilku miesięcy podatek od handlu, wcześniej zwany podatkiem od hipermarketów, zeszła teraz dyskusja na, podat- na podatek od całości handlu.
Ale już znowu jest od hipermarketów de facto, ze względu na progi.
Okay. Prawdopodobnie tak. Druga kwestia, która jest również, można powiedzieć, dyskutowana i, i, i projekt ustawy dotyczący ograniczenia handlu w niedzielę. Więc jeżeli mówimy o, o tym, że handel ma być stymulowany, z drugiej strony widzimy projekty ustaw, które no, w dużym stopniu mogą wpłynąć jednak negatywnie na, na handel i na sieci handlowe, tudzież pracowników zatrudnionych w tym sektorze.
I tutaj stawiamy kropkę. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.